No, cześć moi drodzy, witam Was na kolejnym odcinku. Tak jak mówiłem, pierwszy dzień wiosny zaczynamy z nowością lotto, czyli Lucky Koniczyną. Jest to zdrapka za 5 zł, w której do wygrania mamy 200 tysięcy. No i z racji tego, że to jest szybka zdrapka, no to zakupiłem 12 sztuk, czyli mamy 60 zł wkładu z takimi numerkami. Mam nadzieję, że któryś z nich przyniesie tutaj fajną wygraną. Jeszcze co do zasad, no to nic trudnego tutaj nie mamy. Wydrapujemy koniczynki z góry na dół i szukamy kwoty z pozycji wygrana. A żeby ją znaleźć, bardzo logiczne, trzeba znaleźć biedronkę. Tak, Lucky koniczyna, a szukamy biedronek. No, lotto się tutaj nie popisało, chociaż jak zwykle ostatnimi czasy. <laughs> Czarna biedronka przyniesie wygraną, czerwona ją pomnoży razy 2. A tak prezentuje się tabela wygranych: 9 stopni, 5 najniższy i 200 tysięcy najwyższy. Oczywiście polujemy dzisiaj w ten pierwszy. Także z mojej strony tyle wstępu. Zapraszam do oglądania. Przed nami pierwsza zdrapka, numerek 15 na tapecie. No to szukamy tych biedronek. Winogrono, motyl, klucz, skier, aparat. Przynajmniej duże te symbole, takie wyraźne, nie napaćkane jak zwykle małą czcionką. Więc jedyny plus i jest biedronka. No moi drodzy, czerwona. Jeszcze mamy żółwia do kompletu. Czerwona, tak jak mówiłem, mnoży wygraną. Więc sprawdzamy. Jest dycha na dzień dobry. No, robi się gorąco. <laughs> Okej, kolejna zdrapka przed nami, numerek 20. Klucz, winogrono, wiśnie, palma, słońce. O, same takie czerwone. Ciekawe, czy biedronka wpadnie kolejna. Kapelusz. O, i proszę bardzo, jest biedronka, tym razem czarna, ale fajnie ją widzieć. I jeszcze nuta. No, takie symbole z Paradiso troszkę, nie? Biedronka daje piątaka. No to, moi drodzy, 15 zł już odzyskane. Przed nami trzecia zdrapka. No, jest naprawdę grubo. Winogrono, zegar, motyl, nuta.
Czy wy to widzicie, co to tutaj jest? Baranek. Czy to jest baranek? Ja bym powiedział bardziej, że to jest ptak. <laughs> Baranek, no po prostu, no. No super, patrzcie, no. Lucky koniczyna, szukamy biedronek, wydrapujemy kwiaty, a mamy baranki. No, ja wam powiem, takiej zdrapy nam potrzeba. Pióro i cytryna. No to tutaj już się nic nie zadziało. Baranek, no kurczę. <laughs> Okej, kolejna Lucky koniczyna, numerek 40. Wiśnie, jest biedronka czerwona. Ale to będzie premiera. Klucz, motyl, cytryna, aparat, nuta, kapelusz i palma. No to co pod biedronką? Dyszka razy dwa, 20 zł. No ta premiera będzie należeć do mnie. Szok i niedowierzanie. <laughs> Dobrze, kolejna Lucky koniczyna przed nami, 17 na pokładzie. I mamy tak. Baranka, no znakomicie. Cytryna, palma. Jest żółw, o, przynajmniej zgodny z tym, co jest faktycznie. Mamy zegar. Dobrze, nie tygrys, albo jakiś ten dziobak. Kier, tutaj aparat i wiśnie na końcu, także to jest wszystko. Dobrze, kolejna zdrapa przed nami, numerek 45. Zobaczmy. Jest żółw, cytryna, szkoda, że nie jabłko, wiśnie, słońce, motyl, zegar, winogrono, jest biedronka. O, moi drodzy. W końcu jakaś lepsza premierka. Nuta i pióro. Sprawdzamy, co pod tą biedrą. Dwie dychy. O, moi drodzy, system rozwalony dzisiaj. To już co mamy? 40, 40, 55. No, jeszcze piątka i mamy wkład odzyskany. A tu jeszcze dużo zdrapek zostało. No, bardzo ładnie. Chłopisko zadowolone jak nigdy. <laughs> 33 przed nami. Numerek i mamy cytrynę, pióro, mamy kapelusz i czerwona biedronka. Moi drodzy, premiera na plusie.
Żółw. Mamy baranka, no piękny baranek. Klucz i nuta. Co nam przyniesie biedronka? Piątkę, którą mnożymy, czyli jest dycha. I mamy już co odłożyć do skarbonki. <laughs> Dobrze, kolejna lucky koniczyna. Kier. Baranek. <laughs> Nie no, mam naprawdę bekę. Jak można się tak pomylić, nie? Przecież to chyba nie ogląda jedna osoba, nie ma tam jakiejś kontroli jakości. Ja cię kręcę. Cytryna, kapelusz, zegar i motyl. No to tutaj już nie mamy wygranej. O, aż dziwne, nie? Trzecia dopiero przegrana zdrapka. Teraz czwóreczka. I mamy tak, motyl, żółw, cytryna, winogrono, kier, aparat, klucz, pióro. Dobra, niech będzie ten tulipan. I tutaj mamy palmę. O, proszę, znowu pusta. Aż dziwne. <laughs> Kolejna lucky, 19. Aparat, motyl, zegar, pióro, kier, winogrono, klucz i żółw. To co, szczęście już się wyczerpało na tej piątce do przodu. Co przed nami? No jeszcze tylko dwie zdrapki. A myślałem, że będzie więcej. Jakoś tak szybko poszło. Dobrze, szóstka przed nami. Zegar, żółw. Jest klucz, mamy aparat, palmę, kapelusz, kier, wiśnie, winogrono i nuta. Także nic. I kończymy, moi drodzy, ostatnią zdrapką z numerem 10. I mam jeszcze biedrę na do widzenia. Superowsko. Motyl, cytryna, klucz, palma, aparat, wiśnie, nuta. Tak wszystko czerwone, ale akurat biedronka musi być czorno. Czorno jak węgiel, jak wungiel. <laughs> No to sprawdzamy. Piątka, czy będzie jakieś zaskoczenie na koniec odcinka? No, piątka, ale naprawdę premierka dzisiaj wybitnie pozytywna. No i luksusowo daję słowo, 6 pustych, 6 wygranych. Taką statystykę to lubię.
I wśród tych 6 wygranych mamy 20 zł. Czerwona biedronka pomnożyła. Tutaj czarna nie pomnożyła, ale też 20 dała, czyli mamy 40. Tu mamy 10 zł, czyli 50. Tutaj mamy dyszkę, czyli 60, 65 i 70, czyli co? Dycha na plusie do pomnożenia. Fajnie poszło. Radość mi zrobił barankowy tulipan. Mam nadzieję, <laughs> że Wam też. No, super sprawa. Dobra, także do zobaczenia na weekendowych odcinkach. Bardzo dziękuję za obecność i doping na odcinku. Cześć!